Cześć, jestem Pan Picer i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale lub profilu, w zależności od tego, gdzie to oglądacie. W dzisiejszym odcinku chciałbym przeprowadzić dla Was tak zwany unboxing piecyka kopułowego do pizzy firmy Pizza Hobby, model to Classico. Zacznijmy od opakowania. Oprócz zwykłego brązowego kartonu, którego de facto się już pozbyłem, piecyk otrzymujemy w kartonie z nadrukiem. Jako że z zawodu jestem grafikiem, muszę przyznać, że karton jest pięknie zaprojektowany i wygląda na dużo droższy niż w rzeczywistości jest. Jedna rzecz, która przykuwa moją uwagę co do tego mm, kartonu, to fakt, że przy projekcie, przy projektowaniu tego kartonu grafik ewidentnie inspirował się opakowaniami firmy Oni czy też Guzny. Nic w tym złego moim zdaniem i to nawet lepsza inspiracja niż opakowania włoskich piecyków jak Optima. Wygląda to po prostu moim zdaniem dużo bardziej estetycznie. Nie wiem, czy widzieliście opakowania od Optimy, no jest średnie. Otwórzmy karton i zobaczmy, co jest w środku oprócz pieca. Co mamy w środku? W środku mamy styropian. A tak poważnie to instrukcja obsługi w języku polskim, angielskim i chyba czeskim oraz metalowe łopatki do nakładania pizzy. Te metalowe łopatki dołączone do piecyka to jest wielki plus w porównaniu do łopatek drewnianych dołączanych do piecy innych, na przykład do droższej Optimy Napoli. Dlaczego? Odpowiedzi jest kilka. Pierwsza to fakt, że są one dużo łatwiejsze w utrzymywaniu ich w higienicznym stanie. Po drugie, są wytrzymalsze, nie odkształcają się pod wpływem temperatury i nie opalają, co drewno potrafi robić. Dodatkowo metalowe, polerowane łopatki w moim odczuciu ułatwiają zrzut pizzy na powierzchnię kamienia. Przejdźmy do instrukcji obsługi tego piecyka, chociaż mam wrażenie, że mało kto ją przeczyta. W instrukcji zawarto podstawowe wskazówki, jak używać piecyka, czyli jak ustawić temperaturę oraz zawarto przepis na pizzę. Chociaż ja polecam mój przepis na pizzę, klasyczną oczywiście. Przepis jest na mojej stronie w w w kropka pan picer kropka p l lub też na moim kanale YouTube. Zajmijmy się piecykiem. Piecyk jest w czarnym, matowym kolorze. Z drobnymi oczywiście elementami tekstowymi, czyli logo producenta i logo samego pieca. Piecyk prawie w całości jest wykonany z metalu. Elementami plastikowymi, plastikowymi są uchwyt do podnoszenia kopuły, nóżki oraz pokrętło do zmiany temperatury.
A, zapomniałbym jeszcze, lampka kontrolna od nagrzewania się pieca, która sygnalizuje nam, że piec jest rozgrzany, również jest plastikowa. Lampka ta zapala się wtedy, kiedy piec osiągnie zadaną przez nas temperaturę. Piecyk wyposażony jest w kordierytowy, jak na mój gust, kamień do pieczenia. I znajduje się on tylko u dołu tego pieca. Jak na mój gust ten kamień sprawdzi się dobrze przy pizzy klasycznej, ale jeżeli ktoś będzie chciał przystosować ten piecyk do pizzy napolitańskiej, powinien pomyśleć o jego zmianie na biscotto, żeby uniknąć przypalenia spodu w trakcie pieczenia. W górnej części zamontowana jest grzałka o średnicy chyba dwudziestu centymetrów. Nie jest to nowość, że grzałki w tych piecykach kopułowych są dość małe. One wszystkie tak mają, więc specjalnie zaskoczony tym nie jestem. Ale grzałka mogłaby być troszeczkę większa, żeby ładniej dopiekała brzegi pizzy, która zajmowałaby prawie całą wielkość kamienia. Podsumowując, piecyk wizualnie wygląda w moim odczuciu bardzo dobrze. Nie mamy wrażenia, że kupujemy sprzęt tani, a nawet możemy poczuć się jako klient klasy premium dzięki pięknemu projektowi kartonika oraz tak naprawdę matowemu wykończenia, wykończeniu tego pieca. W kolejnym odcinku przeprowadzę porównanie tego pieca z droższym konkurentem, czyli Optimą Napoli. A, zapomniałbym. Piecyk ten tak naprawdę nawiązuje troszeczkę swoją budową, bardzo przypomina Spice Caliente, które jak znajdziecie w informacje w internecie, jest świetną bazą do wszelkiego rodzaju przeróbek, modyfikacji tak zwanych, czy tam też modów, które to wykonuje się po to, żeby z tego piecyka wycisnąć jak najwięcej i zbliżyć się efektem do mm, efektem uzyskania pizzy bardzo zbliżonej do pizzy napolitańskiej, więc ten piec wydaje mi się, że spełniłby swoją rolę jako baza do modyfikacji. I jak będziecie chcieli, to na pewno znajdziecie to na grupie mistrzów pizzy jak u mamy i tak dalej. Jak to zrobić? Ja osobiście lubię rzeczy nieprzerabiane, ale jeżeli ktoś chce się zbliżyć do napoletany, dzięki temu, yy, używając ten piec, to znajdzie te informacje bez problemu. Na dzisiaj to wszystko. Yy, Dziękuję Wam serdecznie yy, za oglądanie tego odcinka. Zasubskrybujcie mój kanał, proszę, polubcie filmik, udostępnijcie go gdziekolwiek chcecie. Do zobaczenia.